21 listopada 2012 rok. Siły zła przyjmują wszechświat, bo coś tam. Tomek Kutera jest agentem oświeconych i gra w głupią gierkę, która się nazywa Ingress.
Jest strasznie głupia. Więc Konrad się podnieca tą grą, bo mówi, że to gra Google i ma super zwiastun. No czekaj, stańmy, bo... Znaczy musimy iść zasadniczo, ale możemy stanąć. Problem w tym, że to jest Google.
Nie, musimy iść dalej, żeby dojść do portalu.
Okej. Problem w tym, że ta gra to po prostu Google Maps z nałożonymi znaczkami. Jest po prostu durna, w sensie... Bo marnie działa i wiadomo, jak działa GPS w Polsce, w Google Maps, że słabo wyłapuje to, czy się idzie, czy się stoi. I na przykład teraz twierdzi, że jesteśmy pośrodku ulicy, co jest nieprawdą, bo nie jesteśmy pośrodku ulicy. Konrad, dokumentuj, nie jesteśmy pośrodku ulicy.
Stwierdzam i potwierdzam, że jesteśmy na chodniku.
No więc... O, teraz twierdzi, że jesteśmy gdzieś, nie wiem gdzie, o.
Spokojnie, ale tu widzę, że już zaraz dojdziemy do portalu. Wszystko będzie dobrze.
Tak, za chwilę powinniśmy dojść do portalu, musimy przejść przez ulicę, ale jeszcze...
Nie, a nie tutaj? Myślałem, że tam musimy dojść na ten przystanek.
No tam też jest, ale tu są bliżej, zobacz. Tu są aż dwa.
Okej, to przejdziemy przez czerwone światło, w sensie czekamy na zielone.
O, nie może ustalić, gdzie jestem. Ma z tym znaczący problem. No i poza tym wkurzyłem się, bo ciągle mi się też telefon wyłącza, bo baterię zżera jak diabli. Przed chwilą miałem naładowaną na maksa.
A tak jest ze wszystkimi grami.
Nie, no ale to w pół godziny mi zżarło. A poza tym przed chwilą grałem też w tutorial i no generalnie rzecz biorąc to komórka mi się zacięła.
To jest prawdziwa historia. Tak właśnie wygląda granie w Polsce. Grasz sobie na komórkę i ona się zacina.
Ten portal jest w tej kwiaciarni pewnie.
O, być może portal jest w kwiaciarni.
Czekaj, scanner disabled location, nie, bo on myśli, że jesteśmy... O, dobrze.
O, czy portal jest w kwiaciarni?
Zobacz. Nie, no portal jest... Tam jest, w kładce, więc przejmujemy kładkę.
Tam jest, portal jest na kładce, dobra, to poczekaj, otwórzmy portal.
Nie no stój, no tu jest dobrze, jesteśmy w zasięgu.
Aha, i co, przejmujesz teraz kładkę? Kładka jest nasza.
Przejmuję kładkę. Hack portal.
Czuję się, jakbym był na Jeżycach i był w tej ekipie tego, Łony, tego znanego poznańskiego rapera.
Hacking. Zimno mi w palce. O, i zdobyliśmy resonator i portal key.
Yes! I co to teraz daje?
Nie wiem, ale o, ale ktoś już tu był, jakiś Marek Stokowski.
Bądź przeklęty, Marku Stokowski, gdziekolwiek jesteś.
Czekaj. <laughs> Możemy zrobić...
Marek Stokowski śmierdzi!
<laughs> Możemy chyba zostawić te rezonatory? No czekaj, będzie to działa.
O, zostawimy ci rezonator, Stokowski. Eat this.
Albo możemy upgrade'ować ten portal? Deploy resonator.
Oj, zhakuj mu portal.
Nie, ale już zhakowałem.
Mhm, to super.
Portal running hot.
Yes!
Rozgrzał się. O, przejąłem go. Owner.
Yes! Eat this, Marek!
Upgrade portal.
I co?
Nie wiem, deploy?
Aha, bo też na mapie tego nie widać tutaj dookoła, ale są porozrzucane gwiezdne cząstki, które wykrywa tylko komórka Tomka. Ja ich też nie widzę bez komórki Tomka. I generalnie jak Tomek zbiera te komórki, to może potem coś wydawać na nie.
Czy dobrze powiedziałem?
Tak, dobrze powiedziałeś. Więc chyba przejąłem ten portal.
Jest, tak czuję, tak smakuje sukces.
To dawaj, przejmiemy jeszcze ten drugi, jest w zasięgu.
A, widzisz, złapałeś bakcyla.
O, a ten jest Meksyk, Grzegorz M.
Grzegorz M., pożegnaj się ze swoim portalem.
Hak. Ale nie wiem, bo to są jakieś zdjęcia przy tych portalach. Ja nie wiem, dlaczego są te zdjęcia, skoro portal nie należy do nikogo.
A możesz zrobić moje zdjęcie tutaj komuś?
Nie wiem. Przejąłem portal. Czekaj, deploy resonator. O, i jak nacisnę kluczyk.
Haha.
O, i teraz widzisz, połączyłem portal w takie świecące.
O! Wow, co to jest?
Nie wiem.
Aha. No, no. Okej, to jest gra dla ludzi, którzy chodzą po mieście i lubią sobie klikać.
Tak, dokładnie tak.
Fascynujące. To do zobaczenia następnym razem.